Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Skoro słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabi- zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto gniewa się na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar twój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie poddał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wrzucono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni grosz. Słyszeliście, że powiedziano, nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa.
Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli kto chce oddalić swoją żonę, niech da jej list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie, ani na niebo, bo jest tronem Bożym, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego Króla, ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nie możesz nawet jednego włosa uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia oraz teksty Starego Testamentu wydawałoby się pozornie, że są wykładnią postępowania i dokładną instrukcją dla każdego z nas. Ale to tylko jakby złudzenie po pierwszej lekturze Pisma. Tak naprawdę chodzi tutaj o problem wolności. Na ile człowiek jest wolny w swoim decydowaniu o życiu W wyborach między dobrem i złem i uznaniem tego, że Bogu należy się naczelne miejsce w naszym postępowaniu. Człowiek jest jedynym stworzeniem na ziemi, któremu Bóg dał polecenia obwarowane sankcjami. Już w Księdze Rodzaju, Genesis, w Starym Testamencie powiedziano naszym mitycznym praprzodkom Adamowi i Ewie: możesz spożywać owoc ze wszystkich drzew ogrodu, ale z jednego, z drzewa, które daje wiedzę o dobru i złu, jeść nie możesz. A więc w tej obietnicy korzystania ze wszystkiego w owym biblijnym ogrodzie rajskim było jedno zastrzeżenie. Nie możecie sięgać do jednego drzewa, które jest źródłem poznania i norm moralnych dobra i zła, bo ta wiedza była zastrzeżona tylko i wyłącznie Stwórcy, a nie jego stworzeniu. Bóg pokazał, że jest normą, że jest źródłem prawa i sposobu postępowania dla każdego z nas, że człowiek nie może przekroczyć tej granicy, która według niego uczyniłaby go Bogiem, a tak naprawdę zwykłym, fałszywym prorokiem. Ciekawe jest, i należy to wspomnieć na marginesie, że w języku hebrajskim na określenie tego jednego sformułowania, drzewo poznania dobra i zła, nie tak jak teraz przed chwilą w języku polskim jest kilka wyrazów, stosuje się tylko jeden wyraz. Drzewo poznania dobra i zła, czyli tajemnica istnienia Boga, jest przez Żydów w piśmie określana słowem wszystko. W tym mieści się wszystko. Cała wiedza na temat ludzkiego życia, na temat zbawienia, potępienia. My nie jesteśmy w stanie opisać to jednym słowem. Biblia mówi zło i dobro, wiedza, istnienie Boga to jedno słowo. Wszystko.
To, co zawiera w sobie tajemnicę świata. I teraz autor biblijny mówi, stawia przed tobą Bóg w ramach swojej wielkiej wolności dwie drogi. Drogę życia i śmierci, drogę wody i ognia. Sami dobrze wiemy, że wybór pomiędzy tymi rzeczami może być dokonany na zgubę i dla zbawienia człowieka. Ogień i woda bywają siłami niszczycielskimi, niosącymi spustoszenie i śmierć, ale są także zbawienne, budujące i chroniące człowieka. Wybór życia, czyli dóbr i przywilejów, które Bóg nam obiecuje, jest pójście drogą Jego przykazań. Wybór śmierci to odrzucenie wszystkiego, co jest propozycją Boga dla człowieka. Ktoś powie, no tak, ale współczesny świat potrafi nam, słabym ludziom, dać jeszcze kilka innych dróg, które możemy wybrać i dzięki którym przynajmniej iluzorycznie czuć się szczęśliwymi. W sztuce Lwa Tołstoja pod tytułem Żywy trup jest człowiek na wysokim stanowisku, jednak funkcjonujący w złym ustroju. I mówi tak. Na moim stanowisku Bóg dał mi tylko trzy drogi do wyboru. Po pierwsze, tkwić na tym stanowisku, zgarniać pieniądze, pomnażać to świństwo, to jest dla mnie ohyda. Po drugie, walczyć z tą ohydą, ale na to trzeba być bohaterem, a ja bohaterem nie jestem. A po trzecie, szukać zapomnienia w wódce. I on wybiera to trzecie wyjście. To jest wyjście ludzi słabych. Zbyt wielu ludzi wybiera to wyjście, bowiem nie mogą zdecydować się, tak naprawdę nie będąc wewnętrznie silni, któremu Bogu służyć. Henryk Elzenberg powiedział, Typową formą siły moralnej, a my musimy jako ludzie wierzący być moralnie silni, typową formą siły moralnej jest odwaga, a jej typowym przeciwieństwem jest strachliwość. Istota duchowa nie zna strachu. Strach jest istotą biologicznego człowieka. Chrystus oddał życie za ludzkiego ducha i dla ludzkiego ducha. Kto chce być z Chrystusa, ten musi być odważny i być bohaterem. Ilu z nas, mieniąc się uczniami Chrystusa, wybiera jednak to trzecie słabe wyjście ze sztuki Tołstoja Żywy trup, bo mówimy, nie jestem bohaterem. A tutaj trzeba sobie przypomnieć tę formułę, że istota duchowa nie zna strachu. My jesteśmy zobowiązani do tego, by być kimś innym. I teraz, jeżeli człowiek w dziedzinie sądów moralnych, wybierania między tym, co dobre i złe, do czego jesteśmy zmuszani codziennie, w każdej chwili naszego życia, rodzinnego, zawodowego, towarzyskiego, uświadomimy sobie, że potrafię być silny, to przezwyciężamy nie tylko słabość ludzką, ale jesteśmy też kowalem własnego losu. I tu zburzymy kolejny mit. Ilu z nas mówi, gdy dotknęło nas lub kogoś jakieś nieszczęście: Bóg go pokarał. Pan zesłał sprawiedliwy wyrok. Pomijam to, że jest to satysfakcją małych ludzi, którzy cieszą się z nieszczęścia swojego bliźniego. A to jest błąd. Według Starego Testamentu i nauki rabinów, która tu w chrześcijaństwie ma zastosowanie, ma zastosowanie, jest tak. Człowiek sam sobie wypracowuje szczęście lub nieszczęście. Nie ma żadnego szczęścia lub nieszczęścia zsyłanego nam przez Boga jako zewnętrznej kary i nagrody. Bóg dał dwie drogi wyboru: życia lub śmierci.
Ognia lub wody. I w zależności od tego, czy przyjmujemy tę Bożą propozycję, to czynimy siebie i świat szczęśliwymi lub odrzucamy Boga i w ten sposób stajemy się przyczyną nieszczęścia dla nas. Nie Bóg karze, nie Bóg nagradza, ale człowiek, odrzucając lub przyjmując opiekę i łaskę Boga, staje się kowalem swojego losu. Dlatego tyle nieporozumień, być może ludzi niewykształconych teologicznie, powstało w obecnym czasie, gdy papież Franciszek powiedział, iż należy uściślić ostatnie zdanie modlitwy wyssanej przez nas z mlekiem matki: Ojcze nasz. I nie wódź nas na pokuszenie. Chodzi o to, że Bóg nie skłania i nie stwarza sytuacji, które człowiekowi pozwalają grzeszyć. Nie namawia nas ani nie popycha do zła, ale ma być poprawnie i nie pozwól, abyśmy ulegli pokusie. Niby to samo, a zupełnie inne znaczenie. Daj nam siłę dzięki wierze, abyśmy w naszej ludzkiej wolności, mając prawo do powiedzenia Tobie nie, powiedzieli złu nie dzięki Twojej pomocy. I to jest między innymi przesłanie Franciszka, które mówi, by człowiek zrozumiał, jak wielką i potężną władzę posiada w swoich moralnych wyborach. Dzisiaj Chrystus, wydawałoby się bardzo rygorystycznie, mówi o przykazaniach. Są to tak zwane antytezy. Nie jest to program, jak należy postępować, ale polemika z tym, jak pierwsi chrześcijanie i Żydzi widzieli jego posłannictwo. Jedni uważali, że prawo nie istnieje, odrzucenie Starego Testamentu jest obowiązkowe i oni byli nazwani anomia, nie ma prawa. Drudzy, bardzo legalistyczni, rabini i faryzeusze, przestrzegać prawa co do kreski i joty. I Chrystus mówi, nic się nie zmieni, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, prawo ani jedna kreska, ani jota nie zostaną zmienione.
Ale nie możecie być legalistami, bo po to przyszedłem, aby pokazać, że nie bezczuła litera prawa, ale duch prawa się liczy. To, że chcesz zdradzić żonę, nie oznacza jeszcze grzechu, ale jest zaburzeniem w twoim myśleniu odnośnie miłości, lojalności, czystości intencji. To, że chcesz zabić lub skrzywdzić, nie oznacza jeszcze złego czynu, ale wskazuje na to, że w twoim wnętrzu i hierarchii wartości osobistej dzieje się coś złego, bo zapominasz o miłości, przebaczeniu i szacunku dla drugiego człowieka. Moi drodzy, choć brzmią te słowa ostro i niekiedy twardo, musimy zauważyć, że Chrystus nie czyni nic, aby zgubić człowieka. I tak jak powiedział Jan Paweł drugi podczas swojej pielgrzymki do Luksemburga, nie można oddzielać człowieka od Boga bez pomniejszania człowieka. Jeżeli będziemy chcieli zrezygnować z Jego łaski i przykazań, to nigdy nie staniemy się wielcy, lecz zawsze pomniejszymy siebie jako ludzie. Amen.